Siemano w kolejnym odcinku mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku mamy gospodarstwo po dziadku. A ty?
Cześć.
No, jest za nami młody, oczywiście standardowo. Mam przygotowane 10 pytań dla niego. Młody, ile chcesz dzisiaj łapeczek pod odcinkiem?
1500.
1500? Mało. 2000 chociaż powiedz.
No dobra, to 2000.
No i wbijajcie ogólnie mordy do mnie na Instagrama, bo tam już niedługo szykuje się kolejny konkurs. Co dzisiaj, młodziutki, będziemy robić?
Wiem.
I czym jedziesz?
Zielonym.
Zielonym? To dawaj zielonym. Coś jest nie tak z Discordem ogólnie, bo coś się przerywa troszkę, ale to nie jest problem. To jedź najpierw zielonym, wiesz gdzie jechać. No nie, pamiętasz?
Tak.
Ogólnie... No, ja go zgasiłem. <laughs> Ogólnie śmieszna akcja była ostatnio, związana z nagraniem tego odcinka, pamiętasz? Mati? Słyszysz czy nie?
Cie.
No bo przerywa cię, musisz częściej mówić i dlatego, bo jak nie mówisz chwilę, to później coś się dzieje. To powiedz, co było z tym odcinkiem.
No po prostu Michał włączył nagrywanie, ale się nie nagrało.
Znaczy się nagrało.
Tylko nagrał się drugi pulpit, na którym nie było gry.
<laughs> No, ale trochę się zdenerwowałeś wtedy, to nie?
Tak.
No ja też w sumie tak szczerze byłem zdenerwowany. Z prostych przyczyn, no bo jednak jak się ci nie nagrywa, no to trochę cię to troszeczkę trafia coś. Ten odcinek miał być już dawno nagrany. Nagrywamy go jeszcze raz, ale zrobimy go troszeczkę inaczej, bo na dwie przyczepy od sąsiada pożyczymy. Ogólnie po obornik jedziemy też do sąsiada. Także co, młody, zaczniemy już Q&A, 10 wybranych pytań. Ogólnie też możecie zadawać kolejne pytania, których nie było jeszcze w tym odcinku do młodego, albo pytania do mnie, to będziemy wam odpowiadać. To młody gotowy?
Tak.
Dobra, jak się gra z Herosem? <laughs> Ło, pociąg!
Dobrze.
Ale jaja. Ale byś takim pociągiem sobie pośmigał, no nie? Ciekawe, kiedy to się już szlabany chyba do góry powinny iść. Dobra, jedź. Dobra, kolejne pytanie, czy stresowałeś się przed nagraniem filmu?
Nie.
Nie stresowałeś się. Do której klasy chodzisz?
Do trzeciej.
Ale już jest końcówka klasy trzeciej.
No tak.
Czy chciałbyś nagrywać na YouTubie?
Może w przyszłości tak, ale teraz na pewno nie.
No teraz to nawet nie ma sensu, bo... Dlaczego nie ma? No w sumie teoretycznie mógłbyś już nagrywać, ale byś musiał się po pierwsze nauczyć... Znaczy w sumie Audacity umiesz obsługiwać, żeby sobie głos nagrać i żeby go później wyeksportować, bo już to robiłeś. Tylko programu do renderowania tak naprawdę byś się musiał nauczyć. Albo ja bym ci renderował, ja i tak w domu siedzę, tu w lewo, w lewo. A gdzie kierunkowskaz, sąsiedzie?
Wiem, że gonię tą betoniarkę.
<laughs> Nie dogonimy jej, bo to są te mniejsze ciągniki. Jakie jest twoje hobby?
Szkoda. Piłka nożna.
No to piłka nożna to akurat młody, powiem wam, że jest dobry, bo już tam jak ja grałem w jego wieku w tym samym klubie, co on gra, no to tam żadnych medali nie miałem, żadnych pucharów, bo my na turnieje nie jeździliśmy jeszcze kiedyś, a teraz jak młody ma tyle turniejów, to ile już masz tak na oko pucharków albo medali?
To mam może z 15.
No sporo, młody ogólnie no.
A takich pucharów że najlepszego zawodnika turnieju czy coś takiego to mam 2.
Ale też i turniejów dużo nie było. Tylko tyle, że młody ma troszeczkę lipę, bo <laughs> zresztą wypowiedz się na temat swojego składu. Jak go oceniasz, tak oprócz ciebie?
No, bardzo słabo się z nimi gra. No i nie umiał grać za bardzo w piłkę.
No młody akurat ciągnie całą drużynę do przodu i dlatego gdzieś tam ma najlepszych, znaczy najlepszych, on jest najlepszym zawodnikiem turniejów, tam dostaje te nagrody, ale to są takie, wiecie, medale zwykłe. No i tak fajnie, bo będziesz miał pamiątki, no nie? Jakbyś kiedyś grał jeszcze w piłkę gdzieś dalej, to kurczę, ale bym donaty dostawał. Co nie? <laughs> Od młodszego braciaka 5000 złotych jednym strzałem.
Może.
<laughs> Tutaj, gdzie ty jedziesz, chłopie? Tamtędy znowu jedziesz?
No.
No to jedź tamtędy. Teraz będziemy jeździć, pamiętasz? Już nie tymi polami, tylko ten. I młody ogólnie doszedł do wniosku, bo sobie czytał komentarze. To co pisaliście. Widziałeś tam co niektóre komentarze odnośnie tego grania, żebyś realnie grał, no nie? Słyszysz?
Nie, nie słyszę.
Słyszysz już teraz? Bo już powiedziałeś te.
Halo, ty coś mówisz?
No.
A, to no, to usłyszałem.
No bo coś tam przerywa na tym Discordzie i nie wiem czego. A wcześniej było dobrze.
A co ty tam, a co ty mówiłeś?
Odnośnie, czekaj, odnośnie... Co ja mówiłem? Że bratu byś donaty wysyłał dużo? Tak, chyba tak. Ja podczepię tą przyczepę, tą większą i się zamienimy chyba ciągnikami, bo jakoś to przeczepimy od sąsiada. A ty możesz cyklopa podczepić. Weź wyjedź tą przyczepkę, cofnij.
Ja już ładuję.
Troszku. Ładujesz już o tako?
Ja już mam 80%.
Ale i tak cofnij i spróbujemy te przyczepy cyklopem załadować, bo cyklopa też od sąsiada chciałem pożyczyć i nie wiem, jak to się będzie ładować.
A ja mam dla ciebie pytanie. Dlaczego mi się chciało doładować tylko do 99%?
A bo ta przyczepka może być zwalona troszkę. Aha, to jest jedno... Nie, nie tak, nie tak, tu się nie wyrobisz. Było cofnąć normalnie do tyłu. To jest jednoosiowa, to było łatwo. Teraz to już zrobiłeś mucio manianę, widzisz? Trzeba było normalnie sobie cofnąć do tyłu z tą przyczepką.
No to, a jak miałem cofnąć, jak ty tutaj stanąłeś tym traktorem?
To było odjechać, było mówić. Aj, czekaj! Czekaj, ja to zrobię, weź wyjdź.
Nie, tylko ty odjedź.
No dobra, odjadę ci. Bo ja chciałem już sobie cofać po tamtą przyczepę, żeby ją jakoś podczepić. No, zajebiście to robisz. Dobra, kolejne pytanie, ile masz lat?
Tak dokładnie to 10 będę miał za...
No.
Nie wiem. Za jakieś 2 tygodnie.
Czekaj, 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 dobra, weź, stań. Znaczy, ja ci odczepię przyczepę, czekaj. Weź po cyklopa cofnij i spróbuj o to ten podczepić. Chociaż ja nie wiem, czy to się w ogóle da z tej pryzmy ładować tym cyklopem, ale zobaczymy. Jak nie, to i tak z pól będziemy musieli czymś ładować. Kurde, teraz mnie tak mnie tutaj...
Od której strony to się podczepia?
Cyklopa?
No.
Przecież masz zaczep.
Ale ja nie wiem. Od tej?
Kurde, ale teraz ja nie cofnę tą przyczepą, ja nie umiem, tak samo jak i ty. Dobra. Znaczy umieć, no...
Mam podpiętego.
Nie będziemy poświęcać nie wiadomo ile odcinka, żeby to podczepić.
Ale ja siedzę w cyklopie, a nie w traktorze.
No to musisz do traktora wejść. Bo to jest przyczepa ogólnie od sąsiada i sobie ją pożyczymy. Weź mi tutaj stań przed tym i spróbuj mi to podczepić, tak jak ja ci odczepiłem, dobra? Do przyczepy podejdź. Tej drugiej, zielonej.
Cofaj. Dobrze.
Jest git?
Tak.
Dobra, jeszcze spróbuję troszeczkę pod...
Tylko ja chcę podjechać, żeby spróbować ładować.
No właśnie, ja już ci trochę odjechałem, musisz jakoś do tyłu sobie daj. Ale czekaj, bo jeszcze to trzeba podczepić. A nie wiem, jak to się podczepia nawet, wiesz?
Którą?
Czekaj, weź wyjdź na chwilę.
A co trzeba podczepić?
Na czym będziesz ładował, jak tu jest ładowacz jeszcze z tyłu? Widzisz?
A,
Tylko nie wiem, jak się go podczepiało kompletnie. Bo tutaj widzisz, masz sterowanie normalnie cyklopa i to nie wiem, czy to nie musiało być jakoś wyprostowane. O tak, o. Kiedyś tak było w farmingach, a teraz to nawet nie wiem. Jest tu, żeby podczepić ręką, tak jakby? Opcja? Bo ty masz chudy. Jest? Git. I teraz ja muszę ogarnąć sobie tak czy jak sterowanie. Możesz wziąć Władka i troszeczkę do przodu podjechać, wiesz?
ja wejdę do cyklopa.
No to ty będziesz chyba musiał sterować cyklopem wtedy. A ty masz wszystkie te informacje. Chudy.
Tak.
To czekaj, czekaj, no troszeczkę. Dobra, stój tutaj. Źle i tak będzie. Nie wiem, czy...
Ja wchodzę do cyklopa.
A to nie będzie po prostu, że R klikasz i on się napełnia? Bo z tej pryzmy nie można brać. Jest, działa tak.
A tu nie można.
Nie, działa, widzisz, jest na tym. Ty lecisz cyklopem, czy ja mam? Czekaj. Nie w tą. Weź spróbuj to załadować, wsiadaj na cyklopa. A ja podjadę troszeczkę. Jesteś na cyklopie? Wsiadaj.
Ja nie wiem, no. Ja nie wiem, jak nim sterować.
No myszką głównie robisz wszystko. No widzisz, obracasz. To musisz sobie wyczuć. Do góry sobie troszeczkę wejść, to tak jakby myszka do ciebie, do dołu. No. I na przyczepie jakoś to rozwalasz. Ja też nie pamiętam jak. Czekaj, za wysoko to wziąłeś chyba. Musisz niżej trzy. Ale ci gibie! O Boże, co tu się dzieje? <laughs> Ale ci przychyliło. Ty widziałeś to? A bo tych podpórek nie zrobiliśmy, nie otworzyliśmy.
A jak to się sypie?
Musisz roztworzyć to jakoś. Nie wiem, czym to się też my...
A ja podpory zrobiłem.
Dobra. A czekaj, ja włączę też sobie, wejdę do ciągnika i zobaczę, jak to się ten robi. X rozłóż... O, dobrze, no jest nad przyczepą, to jest git, tylko teraz...
No kurde, powiem ci, że chyba prawym. O, prawym, prawym i w prawo. Przyciskiem myszy. Patrz, jak te maszyny trzeba niedługo potankować. Weź to ładuj. Ale cyklopem powiem wam tak, no jest to, Mati, realniejsze, jak ładujesz cyklopem, co nie? Tylko tyle, że
No, nie chce mi się.
długo to bardzo schodzi. Zanim my to wszystko naładujemy cyklopem, to tak naprawdę ten odcinek by trwał pewnie z pół godziny. To już lepiej tak po prostu przyczepami jeździć. Czekaj, ja cię odstawię. Nie, nie ładuj. To i tak R trzeba klikać. Siedź na cyklopie na razie. Weź podpory za ten. Ogarnij, do góry. Dobra. I cyklopa odstawimy sobie troszeczkę tam dalej. Później jeszcze do miniaturki tylko przyjedziemy, jak będziemy jeszcze raz jechać. Bo dzisiaj ogólnie dwa odcinki z młodym chcemy nagrać. W razie on też ma jakieś tam ćwiczenia, znaczy ćwiczenia, treningi głównie. To żeby miał czas później nagrywki. Dobra. Ja biorę 40, weź sobie Władka, przepnij już. Gdzie jesteś? Tam biegniesz, dobra. Czekaj, ja ci odczepię, czekaj, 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 ja ci ten.
A jak mam przepiąć?
No i teraz sobie jedź do tamtej przyczepy, a ja sobie pojadę do...
To ja będę już wracał Władimircem.
Dobra, ale czekaj na mnie, to we dwóch pojedziemy, bo ja muszę jeszcze to załadować, no nie?
No dobra.
No chyba mi to nie łapie tych przyczep o tak o, ja muszę zawrócić i tamtędy o sobie przejechać. Co on ma tak ciężko? A, bo nie było tych kabelków.
No bo to są dwie przyczepy.
Czekaj, bo jeszcze musisz poczekać na mnie, bo ja muszę wyjechać stąd, no nie? Znaczy wyjechać, czekaj.
No tylko, że...
Ja nie mam przyczep naładowanych, o to chodzi. Muszę sobie objechać o tak o, żeby mi było łatwiej, bo dwoma to raczej jest, powiem wam, że ciężko się, drodzy widzowie, cofie. Możemy sobie młody... A, kolejne pytania będę ci zadawał. Jak masz na imię? Bo teraz cały czas młody było, to jak masz na imię, no? Słyszysz?
No.
No to odpowiedz, bo nie było słychać kompletnie.
Tak. Mateusz!
Mateusz, czy będziesz robić live'y?
No, może jakbym nagrywał na YouTubie kiedyś, to pewnie tak.
Czy pokażesz twarz? To też takie pytanie trochę.
No, ale ja już dużo razy pokazywałem twarz.
No właśnie, bo tam ktoś pisał, czy byśmy na dwie kamerki nagrywali. Po pierwsze nie mamy drugiej kamerki, a po drugie, no raczej to bez sensu. Raczej bez sensu. O której wstajesz?
No, między 7 a 8, coś takiego.
No ostatnio mówiłeś, że o 9 wstajesz, to już rekordzik chyba jakiś, no nie?
No,
No.
wczoraj o 9 wstałem, ale tak to wstaję między 7 a 8.
Widzicie widzowie, ja wstałem specjalnie o 7, żeby nagrać z młodym odcinek, a on o 9, bo on się musi wyspać.
Ehe, na pewno wstał o 7, on wstaje o 12 mniej więcej.
<laughs> O 12, 13, no nie? Dobra, ja mam 100%, jedziemy na to pole co ostatnio, możesz prowadzić w sumie.
No.
Gdzie tam po dachach latasz?
Przybliżanie, oczywiście reversing kamerę sobie wgraliśmy i gramy na którym gramy teraz w tym sezonie? Central Mod? Znaczy Geocentral, czy gramy na tym West?
W prawo czy w lewo?
Wow, w prawo. A żeś zahamował tak, że kurde, ja myślałem, że ten walnę w ciebie. Coś miałem ciebie jeszcze pytać oprócz tych pytań, ale zapomniałem co.
W lewo?
A właśnie, w lewo tak. Musimy podziękować widzom, że 856 osób ostatnio na live było, jak graliśmy w sumie wczoraj. No nie, młody? Spodziewałbyś się takiego czegoś, że będzie aż tyle widzów na live'ie?
Nie, nigdy bym się nie spodziewał.
No nie. Ej, bo ja chyba wiem, co jest nie tak z tym Discordem.
Tak.
Bo tam masz chyba ciszę, że od jakiegoś... Że jak w lewo, że jak cicho mówisz, to po prostu mikrofon cię nie łapie. Najprawdopodobniej to jest tak.
To na jakie pole jedziemy? Na dwunastkę?
Jedź prosto, prosto. Nie wiem, czy na 12, tam gdzie ostatnio.
Czekaj.
Po soi. Mamy jedno pole tylko.
To jest 102.
No. Ty ostatnio drogami polnymi jakimiś jeździłeś też chyba, czy nie?
Znaczy polami, a nie drogami.
No to jedziemy teraz asfaltową. Mi się zdaje, że młody dzisiaj gra dosyć realnie w porównaniu do poprzedniego odcinka, gdzie utopił bizona, mimo że to tak naprawdę nie było z jego winy, bo nie wiedział, że trzeba uruchomić, znaczy zgasić header, żeby on jechał pod górę, bo ta fizyka farmingowa jest troszeczkę inna niż prawdziwe życie. Ale niestety, bo ja widziałem komentarz, Mati, też było, że ktoś miał 8 lat i zna się na tempomacie w farmingu. <laughs> Czaisz? Co nie umiałeś tego tempomatu włączyć.
A, to znaczy ja wiem, jak się włącza tempomat. Ja zawsze o tym wiedziałem.
No.
Tylko że ja wtedy się spytałem, bo się spytałem. Tak o, po prostu udawałem, że nie wiem.
Taką od buta. <laughs>
Bo ja wiem, że trójką się włącza i wyłącza, dwójką się przyspiesza i jedynką się zwalnia.
No tak. Musimy ustawić ten mikrofon, bo a ty mnie słyszysz tak dobrze, czy mi też przerywa?
Właśnie ja ciebie słyszę dobrze.
No. Czyli tam jest z mikrofonem, znaczy nie to, że z mikrofonem ze słuchawek jest coś nie tak, tylko po prostu jest ustawienie Discorda. Jakieś musi być troszeczkę inne, tą ciszę trzeba wywalić, czy coś takiego i powinno być gites, bo to jest od razu z dźwiękiem systemowym. Tutaj macie dźwięki gry ustawione chyba na 30 i młodego też jest troszeczkę podgłośniony. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze, a dźwięki z gry nie będą za głośno. Oby. Ale mi uciekłeś, bo ja mam dwie przyczepy, ja pod górę zanim wyjadę, to wiesz, trochę mniej. Ja mam pierwszeństwo, chyba. Tu znaków nie ma, zajebiście. Prawie się wywaliłem o niego.
A dlaczego ty miałbyś pierwszeństwo?
<laughs>
A gdzie?
A tutaj na tym skrzyżowaniu, znaczy skrzyżowaniu, no w sumie to jest taka jakaś rozjazd dróg, tak wam powiem. Dzisiaj jeszcze z młodym będziemy nagrywać odcineczek chyba, na który wleci w czwartek, bo jutro jest... Jaki dzisiaj jest dzień?
Wtorek, tak?
Dzisiaj jest wtorek.
To na środę nagrywamy. Też gdzieś tam musisz w jakieś miejsce. Tu masz na tył chyba wysypywanie ustawione, ta?
Raczej tak. Ale tutaj nie mam pokazane gdzie.
To ma... Czyli tu jest chyba tylko na tył wysypywanie. Ja mam na lewą w pierwszym. Co trąbisz? I tu mam wysypywanie na... Dwa razy na lewą mam.
Koniec. Ja już wysypałem.
No ja też czekaj, to już będę jechał. Patrz, jak oni trąbią na nas. Nie wiem, którą przyczepę mam ustawioną, bo tutaj na tych, na shaderach tak średnio widzę.
Ja że nie mam dźwięków.
Dobra. Co?
Nie mam dźwięków z gry.
Albo słuchawki podpiąłeś jak ten, jak... No dlatego ci nie czyta, bo słuchawki podpiąłeś, jak już miałeś farminga włączonego. I nie wyłapało ci farming tego, wiesz?
To da się jakoś podczas gry włączyć je?
No podczas gry tego już nie naprawisz.
Szkoda.
A to i tak już, nie wiem, 6-7 minut tego odcinka, Mati, jeszcze. I dlatego... Patrz, jak ta przyczepa skacze, patrz, co się z nią dzieje. Widziałeś? Ej, ile nam trzeba tego do obornika, bo my ostatnio liczyliśmy te przejazdy, no nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Około 6 rozrzutników nam tutaj trzeba. A tutaj ile mieliśmy na tych przyczepach? Coś koło 12 i ty miałeś 3. Rozrzutnik ma 3,5, czyli tam mieliśmy 15. Podzielić na 3 to mam jakieś 5 rozrzutników, czyli jeszcze to ja dwie przyczepy przywiozę, a ty... Zamiana? Mati, zamieniamy się na ciągnik? Nie słyszę cię.
A ja ciebie słyszę, tylko że ja nic nie mówiłem.
A, nic nie mówiłeś, dobra. Zamieniamy się na ciągniki, ale trzeba nam jeszcze te dwie przyczepy duże, te co ty masz, wywieźć tutaj albo tą samą tylnią dać tutaj, a przednią plus to co ja mam dać tam na gospodarstwo, bo mamy jeszcze rozrzutnik, jak załadujemy sobie może z tego gnoju, co mamy od krów koło obory. Tylko ciekawe, ile go tam jest, no nie?
Bo to jest, ale mało.
No malutko tam jest, prawda? I w ogóle obrządki trzeba zrobić u krów, bo jest lipa troszeczkę. I to bardzo. Tylko że...
To jest.
Co?
Co to są obrządki?
No obrządki, no to, że wiesz, że nakarmić musimy. No <laughs> w sumie tyle farmingu. Ty jesteś cały czas szybszy ode mnie, patrz. Jak ty popierdzielasz, ile ty jedziesz na godzinę?
A ile ty jedziesz?
25.
Ja 25 też jadę.
A żeby ci zgasł ten ciągnik. Ja mam zatankowany prawie do pełna, a ty masz resztki w tej 40.
Nie no, ja mam jeszcze dużo.
No ale tu w farmingu to zanim to się kończy, to paliwo to i tak trochę czasu mija, no nie?
No.
Ale mi się wydaje, że teraz strasznie zwolnił mi ten ciągnik.
Albo wtedy z górki może jechałeś.
Ale i tak miałem 25.
I jeszcze będzie trzeba przyczepę później odwieźć. Ale i tak będziemy musieli chyba na live na tym pograć i pokończyć to wszystko. Bo kolejny odcinek, no to na pewno po nowy rozrzutnik pojedziemy ze sklepu. Co nie? To kto będzie jechał? Czy mod pasażera wgramy i pojedziemy tak jakby we dwóch?
Mod pasażera.
Mod pasażera i we dwóch będziemy wracać, ale ja będę, wiesz, siedział. Ty kierujesz, czy ja kieruję na następnym filmie?
Ty kierować.
Bo musimy sobie kupić drugą prasę na serii na postępowym, bo jak na razie to we dwóch będziemy już wszystkie praktycznie prace polowe robić, że po prostu szybciej to wszystko szło, bo tych pól dosyć mamy dużo. Niedługo Mati nowa wersja tej mapy chyba wyjdzie, nie wiem kiedy tam Riot ją zrobi, chyba już jest zrobiona, ale tam jeszcze nie wyszła. I będziemy sobie musieli to wszystko zrobić tak jakby od nowa, niestety. Maszyny poustawiać i wszystko, wiesz o co chodzi, no nie?
Mam kierunkowskaz włączony?
Co?
Mam włączony kierunkowskaz?
A nie wiem, nie widziałem. A włącz jeszcze raz, jak będziesz skręcał teraz. Działa, ale działa ci w pierwszej przyczepie, a w drugiej ci nie działa, tej sąsiadowej. Bo chyba kable nie są podpięte nawet. No światła w pierwszej się świecą, ale... A druga nawet nie ma świateł, przyjrzyj się. Nawróć sobie tak od razu, żebyś miał dobrze. Teraz nie wiem jak wycofiesz, nie wiem jak wycofiesz. Zepsułeś to troszkę. Dobra, nie ruszaj, ładuj na razie. Bo zaraz tutaj Muccio manianę odwalisz, no nie? Ciekawe ile to pieniędzy nam odchodzi. Mamy 12 tysięcy, tak jakbyśmy płacili po prostu za obornik u sąsiada, no nie? Weź zobacz, patrz, widzisz, nie masz tutaj światła w tej przyczepie? Czy nie masz? Mów coś, Mati, bo ja nie słyszę, nie słyszę cię.
Ale że nie ma.
No widzisz? A mówiłeś wcześniej, czy ja nie słyszałem?
Nie, ja nic nie mówiłem. Po prostu chciałem tak nic nie mówić przez chwilę.
Nic nie mówiłeś. Aha. A nie, są kable podpięte, czy podpiąłeś?
Ja nie podpinałem żadnych kabli.
No to są te, wiesz... O, no a jak nie, jak teraz odpiąłeś?
A teraz je odpiąłem akurat, ale podpinać nie podpinałem.
No to, a bo świateł nie ma i dlatego się nie świecą. Drugą przyczepę ładuj. No bo ja już załaduję, czekaj.
A, bo ja ta już no dobra, to ty ładuj.
Chyba powinno się już naładować. Tak, ładuje się. To my już w sumie na pole nie mamy co jechać za bardzo, bo już jest 21 minut filmu. Tylko musimy zrobić jeszcze ten, miniaturkę jakąś fajną z tym cyklopem. Wsiądziesz może na cyklopa.
Tu w ogóle patrz, zobacz sobie tył przyczepy. Chodź tutaj na tył przyczepy tej zielonej.
Wiem.
Jest takie ten, że obornik
Ja ją mam u siebie na zapisie i właśnie to mi w niej trochę przeszkadza.
Ale przód jest dobrze zrobiony.
Tak.
Tylko tył jest tak jakoś, że prześwituje. Niby przez tą górną burtę nic się nie dzieje, ale przez tą dolną się psuje. Dobra, w dzisiejszym odcinku mordy to było na tyle. My sobie i tak lecimy to dalej w sumie poogarniać, albo będziemy to ogarniać na live, a teraz sobie nagramy kolejny filmik. Także młody, pożegnaj się jakoś ładnie. Nie wiem, czy teraz nic nie mówisz, czy ja nie słyszę.
Ja powiedziałem cześć.
No to powiedz jeszcze raz, żeby było ładnie słychać.
Cześć.
Siemano!